Teologia, jej istota, przymioty i rozwój według zasad świętego Tomasza z Akwinu. Ksiądz doktor Aleksander Żychliński. Pojmując teologię w wyłożony sposób, przyznać musimy, że zasługuje ona w całej pełni na to, byśmy jej poświęcili choć nieco uwagi, uznali jej znaczenie i wartość. Bo w rzeczy samej jest ona nie tylko umiejętnością cenną, ale nawet człowiekowi moralnie potrzebną. Człowiek bowiem winien posiadać dokładną znajomość swego celu ostatecznego, iżby ku niemu mógł skierować swoją wolę i wszystkie czynności swoje. Cel zaś ostateczny polega na widzeniu bezpośrednim istoty Bożej i przewyższa dlatego przyrodzone siły rozumu. Stąd potrzebuje człowiek objawienia, któremu wskazuje cel ostateczny i podaje zarazem sposób osiągnięcia go. On potrzebuje wiary, która go poucza o celu ostatecznym i wskazuje drogę wiodącą do niego. On wreszcie potrzebuje teologii, która staje w obronie objawienia i umacnia człowieka w wierze, która człowiekowi cel ostateczny dokładnie przedstawia i mu na drodze wiodącej doń przyświeca. Przez to jednak nie chcemy twierdzić, że znajomość teologii jest każdemu człowiekowi niezbędna do zbawienia. Człowiek może się zbawić przez wiarę, w świetle której poznaje dostatecznie swój cel ostateczny i środki doń prowadzące, byle żył z wiary. Jednakowoż jest teologia potrzebna naprzód Kościołowi nauczającemu. I to nawet, jak słusznie powiada Wawrzyniec Jansens, bezwzględnie, a więc necessite precepti et medii.
Praca bowiem teologiczna jest całkującą częścią urzędu nauczycielskiego, jaki Chrystus zlecił Kościołowi. Wprawdzie poucza Duch Święty Kościół, ale Bóg chce, aby Kościół także ludzką pracą spełniał boskie posłannictwo swoje. Zwykłe drogi opatrzności pozostawiają obronę wiary, jej wzrost i rozkrzewienie w wielkiej mierze w zależności od pracy teologicznej. Teologia również nadaje do pewnego stopnia przynajmniej kierunek religijno-moralnemu życiu zarówno jednostek, jak i społeczeństwu. Z tego wynika, że istnienie teologii w Kościele jest wszystkim wiernym moralnie potrzebne do zbawienia.